Hej, witam wszystkich z tej strony Razimii, zapraszam na kolejny odcinek mojego poradnika do gry Dark Souls 3, poradnik dla początkujących i nie tylko. No i dzisiaj zakończymy sobie ten dodatek DLC Ashes of Ariandel. Jest to czwarty odcinek z tego dodatku, no i też odcinek właśnie ostatni, w którym już zakończymy sobie właśnie całą tą historię. Wróciliśmy ostatnio właśnie tutaj do katedry, tutaj też będziemy walczyć z ostatnim bossem, który będzie właśnie tutaj, ale wpierw musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Ja jeszcze w międzyczasie byłem w ognisku i sobie wydałem duszę. Dwa levele w siłę sobie wziąłem, stwierdziłem, że... Znaczy w kaplicy zjednoczenia właśnie byłem, stwierdziłem, że nie będę wam tego pokazywać, bo nie ma po co tak naprawdę. I wracamy tutaj do tego skrótu, gdzie ostatnio odblokowaliśmy. I tutaj będzie bardzo dużo much. Tych właśnie. Więc tutaj myślę, że warto sobie wziąć tą pochodnię, żeby nam ten krwotok jako tako właśnie niszczyły. I zanim zejdziemy tam w dół, warto pokonać je też tutaj, bo zobaczcie, że one już lecą. I ja wam się muszę przyznać, że przed chwilą tam właśnie zginąłem. Wam tego nie będę raczej pokazywał, bo mnie te muchy tam zaciukały. No bo tak troszkę wpadłem na chama. Tutaj też warto oczywiście sobie wziąć pierścień specjalny, pierścień kota, dzięki któremu niweluje nam troszeczkę tych obrażeń od upadku, bo tutaj musimy oczywiście spaść i zobaczcie, nic z życia nie straciłem. No i teraz te muchy oczywiście dobijamy, tutaj są też te moje dusze. No bo te muchy może i nie groźne, ale jednak jak jest tak dużo, no to zobaczcie, to coś tam jednak robią, skaczą na nas, a wiadomo, jak na nas skoczą, to zarzucą nam krwotok. I ogólnie one też właśnie żygają tym krwotokiem. No warto tutaj jednak troszeczkę uważać. Ja tutaj też... A, ta mucha w ogóle się zbagowała w ścianie, a to tym lepiej dla nas. Ja tutaj przyznam wam szczerze, że musiałem się troszkę na nowo przyzwyczaić, bo w międzyczasie odgrywałem sobie właśnie Lies of P, żeby tutaj też poradnik dla was z tej gry nagrać i troszeczkę tutaj system walki się jednak różni. I mnie tutaj właśnie te muchy trochę zaskoczyły. Ale w międzyczasie otworzymy sobie dźwignię.
No i jak widzicie, przejście nam się otworzyło.
As ashes will be, ever seeking fire.
Także jak widzicie, otworzyło nam się przejście i tam będzie też finalny boss, z którym oczywiście będziemy musieli zawalczyć. Tutaj tych much jest naprawdę od groma. One w pojedynku oczywiście groźne nie są. Tylko problem się robi, jak jest ich tam, nie wiem, z 5, to już myślę, że się robi groźnie. No bo jedną, no to tam, czy tam dwie, no to... No, o, spokojnie. O, właśnie teraz ona mi narzuci krwotok. Więc ja teraz sobie wezmę pochodnie. I oczywiście już mi się nic nie dzieje. No, pochodnią walić ją to chyba nie ma za dużego sensu, ale jak już wzięliśmy tą broń, to dlaczego nie? I mamy tutaj też właśnie set Wilhelma, czyli myślę, że fajny secik dość, zawsze to jakaś ładna zbroja. I teraz tak, przechodzimy stąd oczywiście. Tutaj tych wszystkich much nie ma sensu zabijać, mam nadzieję, że się to na mnie nie zemści, ale chyba nie. Tylko tutaj oczywiście walniemy. No i już się zemściło, że je walnąłem. Dobra, weźmy pochodnie. Okej, ładnie padłaś, jeszcze ty padnij. No i dobra. Super, mamy to. Okej, tutaj chyba tyle. Jeszcze się tylko tutaj rozejrzyjmy po tej części. Bo tutaj jeszcze będziemy mieli jedno przejście, do którego warto się przejść. Ale chyba to tyle z tej strony. Okej, i to jest właśnie tutaj. Tutaj była iluzoryczna ściana, jak tutaj weszliśmy z tej strony. Przyznam się, że trochę się naszukałem, bo zapomniałem, gdzie to było, ale udało się to na szczęście znaleźć. Także tutaj mamy właśnie przejście i tutaj będzie jeszcze jeden fajny przedmiot. No jest też jaszczurka, którą dla zasady oczywiście załatwię, migoczący tytanit. No, kiedyś mi powiedział, że spoko, teraz to w sumie bez różnicy. I tutaj już mogę sobie tak naprawdę tą pochodnię ściągnąć, nie będzie mi potrzebna. I mamy znowu takie zejście po tych pnączach. I mamy cały czas pierścień kota, więc tutaj obrażeń oczywiście nie będę miał żadnych zadawanych. Już się bałem, że spadnę tam, gdzie nie chcę, ale na szczęście jako tako poszło. Tutaj na szczęście to spadanie jest o tyle łatwe, że tutaj do nas już żadni łucznicy nie strzelają, nie tak jak w wcześniejszej części tej lokacji, więc jest naprawdę fajnie.
I na spokojnie sobie przechodzimy. I tutaj, kiedy nie jesteśmy puści, kiedy mamy ten popiół na sobie, ten właśnie żar, to tutaj nas zaatakuje jeden NPC kolejny, więc ja sobie tutaj nałożę na swój miecz oczywiście wzmocnionko, żeby nam łatwiej poszło. Mamy też piromancki płomień rozstania, dwie kości wiodące do domu. No i zaatakuje nas właśnie piromanta Dunnel. Jako że to piromanta, to ja od razu go położę do spania praktycznie, żeby nas tutaj swoją piromancją nie zaatakował. No i mamy go. No jeszcze nie, ale już pada. Jak widzicie, nie dałem mu się za bardzo rozpędzić, raczej takich właśnie piromantów to dobrze, czy tam jakichś czarodziejów ogólnie to lepiej tak zburstować dość mocno, żeby go dość szybko zabić. I dostaliśmy za to zaklęcie Wszechobecny Ogień. I to jest tak naprawdę tyle. Jeśli chodzi o właśnie ten dodatek, została nam tylko finalna walka z bossem. Nie wiem, czy się już domyślacie, kto to będzie. No pewnie jak już graliście, to pewnie wiecie, jeśli nie, to zaraz zobaczycie. Ale ta walka będzie też bardzo trudna, tak jak wspominałem, ona składa się z trzech faz tak naprawdę. I tutaj nawet mamy symbol przywołania Gale'a. I przyznam wam szczerze, to jest bardzo dobry plan, żeby go sobie tu przyzwać, dlatego że ta walka ma naprawdę trzy fazy. Pierwsza i trzecia są bardzo podobne, a druga się trochę różni.
Leave us be, Ashen One. Thou art the
No i ona cały czas mówi to samo, żebyśmy ją zostawili w spokoju, że to nie jest nasz świat. Ja sobie jeszcze zmienię pierścień kota na coś bardziej użytecznego. Myślę, że tutaj... Nie pamiętam, jakie ten boss miał ataki, więc wezmę sobie to, że lepszy jest przewrót.
Flame flickering once again. Not enough blood yet shed. My flail, bring me my flail. Ah, Frieda, what stops thine ears? Please, my flail, right away.
No jak widzicie, jest tutaj taki wielki golem. Musimy z nim porozmawiać. Jak z nim porozmawiamy, to rozpoczniemy finalną walkę.
Ah. Oh, bring Frieda to me, please. Canst thou not see the flame flickering once again? Soon will it surge. I can see it, feel it.
Fret not, father. We have no need of thy flail. 'Tis only the flame quivering at misguided ash. Please avert thine eyes. I will snuff out these ashes for good.
No i widzicie, będziemy tutaj walczyć z Friedą, czyli tym właśnie główną NPC, panią NPC z tej lokacji. No i ta walka składa się z trzech faz. Pierwsza jest dość prosta, tylko jak ona się oddali za daleko, to wtedy znika. To oczywiście nie jest za przyjemne. Jak widzicie, można ją wytrącać na spokojnie z równowagi. Oj, teraz ona znika i trzeba śledzić ją, żeby nas tutaj nie walnęła. Oj. Oczywiście pierwsza faza jest dość prosta, więc dobrze oszczędzać sobie buteleczki zdrowia, albo po prostu nie dawać się trafiać. No i oczywiście skradać dystans. Jak widzicie, pierwsza faza poszła dość łatwo, a teraz jeszcze mamy kolejne dwie. One już będą ciekawsze.
No i dobrze, jak widzicie, teraz musimy walczyć z tym ojcem i z Ariandel, ojcem Ariandel i Friedą. Zdecydowanie polecam wam załatwić pierw ojca. Tylko trzeba uważać w połowie walki, bo Frieda w połowie tej walki będzie robiła zaklęcie leczące. Więc o właśnie teraz. I trzeba jej to przerwać, oczywiście jak najszybciej. O właśnie. No i trzeba uważać na tego ojca, bo ojciec robi spore obrażenia. I najlepiej go bić, bo jego się zdecydowanie więcej bije. Tylko to oczywiście też łatwo powiedzieć, bo trzeba dalej tą Friedę kontrolować. No i kończymy drugą fazę. Jeszcze w międzyczasie ja sobie oczywiście miecz zaknę. I jeszcze jedno leczonko. Dostaliśmy sztabę tytanitu. I czas na rundę trzecią.
When the ashes are dew, a flame alighted. Thou ash, and fire within thee arose.
I jest to ulepszona, zmodyfikowana wersja Fridy, która robi teraz szalone ataki po prostu. Dobra, wyleczmy się. Jak widzicie, ciężko ją trafić. No i ta faza jest naprawdę trudna. Teraz trzeba ją kontrolować. Dobra, gdzie ona jest? Tam gdzieś puszcza. Dobra, mamy ją. Oczywiście najłatwiej ją blokować i uderzać, tylko teraz ona już nie jest taka, tak powiem, łatwa do pokonania, tylko rzeczywiście robi jakieś tam ataki. Oj, oj, oj. A, trochę mnie tu poskładała, ale to nic, póki co jeszcze żyjemy. Dobra, może jednak ta tarcza mnie będzie jednak tak potrzebna, jak myślałem. Trafmy ją w końcu. Okej.
Dobra. Trochę obrażeń weszło w nią. Dobra. No jak widzicie, nawet jakoś sobie radzimy z tym potężnym przeciwnikiem. No jednak bez tarczy jest zdecydowanie łatwiej z nią walczyć. Ta znowu ona znika, to mamy czas, żeby się wyleczyć. I musimy ją kontrolować tak mniej więcej. Dobra, tutaj leci atak. Tutaj leci atak i teraz skąd ona będzie robiła swój potężny atak? No chodź tu. O, tam jesteś, dobra. No to trochę nie w tempo, ale bijemy ją. Jeszcze jedna buteleczka mi została. Ale może nie będzie... Dobra, będzie potrzeba ją zagrywać, bo w sumie zaraz prawie zginęliśmy. No, jesteś na hita tak naprawdę, padnij w końcu. No i mamy to. Udało się. Czarnopłomienna Frieda, pokonana dusza siostry Fridy, także zdobyta. No co mogę powiedzieć, pierwsza faza widzieliście, bardzo łatwa, najlepiej wcale nie tracić buteleczek na nią. Albo no właśnie tam tarcza, myślę, że spoko, ona nie odskakuje, nie robi nic specjalnego, więc tam jest ok. W drugiej fazie trzeba jak najszybciej iść na tego ojca, no bo jednak wtedy to jest dość łatwo, no i trzeba pamiętać, że w środkowej fazie, gdzie tam ten boss traci połowę życia, wtedy ona kastuje ten leczący spell. No i jak go kastuje, to wtedy trzeba striggerować się na nią i trzeba ją pokonać. I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o tą drugą walkę. Wiadomo, zabijamy ojca i przechodzimy do rundy trzeciej. Tutaj runda trzecia, jak widzieliście, pokazałem wam, dlaczego z tarczą nie warto. Przebija się bardzo mocno przez tarczę ten boss. I właśnie tak to wygląda. No i trzeba troszeczkę się go nauczyć, trzeba troszeczkę do prawej pochodzić. Jak widzicie, mamy aż dwa ogniska. <laughs> Co może wydać się dziwne, ale już wam powiem, dlaczego to są dwa ogniska zaraz. No i w tej trzeciej fazie trzeba kontrolować jej ataki, szczególnie jak znika. Ale generalnie dalej ją możemy wytrącać z równowagi, więc tak naprawdę możemy robić atak, odwrót, atak, odwrót. I jakoś to idzie. Więc wchodźmy do tego ogniska. I zanim pójdziemy do następnego, to jeszcze właśnie odpoczniemy. I zobaczmy, co można właśnie z jej duszy zrobić, bo na pewno jakieś fajne przedmioty. I w tym momencie tak naprawdę zakończyliśmy właśnie pierwszy dodatek Ashes of Ariandel. Został nam jeszcze Ringed City. Także jego oczywiście też przejdziemy, no ale ten dodatek już jest za nami. Bardzo krótki, 4 odcinki i tak naprawdę dwóch bossów tylko. Zobaczmy, co możemy z jej duszy zrobić. Możemy zrobić różę Ariandel, czyli to jakiś bicz oraz wielką kosę Fridy, tą, którą nas miotała. Wszystko jedno tak naprawdę, co uważacie, co wam się bardziej podoba.
Mi to jest tak naprawdę też również wszystko jedno. Zrobię sobie kosę, bo w sumie z bicza to raczej nie będę korzystał. Zrobimy jeszcze level upa na sam koniec. I będziemy tak naprawdę przechodzić do kolejnego dodatku.
Ashen one, thou then I am a thou. Very well, then take.
Także oczywiście siła. Ja tutaj już raczej do końca gry będę tylko siłę leciał.
Mayst thou that.
To już się nic nie zmieni. I właśnie wam pokażę teraz to, dokąd nas prowadzi to kolejne ognisko, a to ognisko nas będzie prowadzić dokładnie do stertymentów, tak, stertamentów, czyli do drugiego dodatku. Także chodźmy tam, gdzie walczyliśmy z siostrą Friedą. Jeszcze właśnie możemy tutaj porozmawiać tak naprawdę z tym jednym NPC-em, który tu został, zanim też przejdziemy dalej, bo jest tu jeszcze ten NPC malarz, ten wielki artysta. Tutaj dalej wszystko płonie. I tak naprawdę, jakie możemy też wnioski wysnuć z tego dodatku? No takie, że nie byliśmy tutaj na pewno dobrym bohaterem, który niesie pomoc, tylko wybiliśmy wszystkich ludzi żyjących w tym obrazie. W tym namalowanym świecie Ariandel. No oprócz tego artysty. No czy to dobre? Nie jestem do końca przekonany,
Those who aren't kin to fire cannot paint a world. Those absorbed by fire must not paint a world. Don't worry. I haven't forgotten, Mother.
Także właśnie, no ja uważam, że to nie jesteśmy tutaj najlepszą postacią, no ale ważne, że dodatek zakończony. Jeszcze porozmawiamy właśnie z tym artystą.
I can hear the fire crack, and soon I will see it.
Coś jeszcze ciekawego powiesz?
My thanks, Ashen One. I will finish the painting of a cold, dark, and very gentle place so that it might make a home for someone someday. My thanks, I will of a so that.
I tak naprawdę to chyba tyle, jeśli chodzi o rozmowę z tym to NPC. Także skończyliśmy dodatek. Jeszcze oczywiście to drugie ognisko wam pokażę, ale to będzie nas dokładnie prowadziło do tego drugiego dodatku. No i można przyznać, że ta walka jest ikoniczna, dość fajnym przeciwnikiem jest ta Frieda. Oczywiście byliśmy na bardzo też wysokim levelu, więc ona dość łatwo spływała, ale jakbyśmy to przeszli, myślę, w połowie gry, to wyzwanie by na pewno było dużo większe. Zresztą widzieliście, że i tak miałem problemy. I właśnie tutaj możemy udać się do tej stertymentów. Także do tego drugiego DLC, w którym Gale, co ciekawe, też będzie obecny od początku tak naprawdę. Także jesteśmy w stercie mentów, tam już mamy tą lokację, ale tam udamy się już w kolejnym odcinku, także dzięki bardzo za uwagę. Zakończyliśmy tym samym DLC Ashes of Ariandel, został nam ostatni DLC Ring City, no i to będziemy właśnie przemierzać już w kolejnych odcinkach, także dzięki bardzo za uwagę, zostawcie suba i lajka, jeśli odcinek wam się podobał. Zapraszam również na inne serie na moim kanale. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się ciepło, do następnego, na razie, hej!